Dzień dobry, moi drodzy, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Ja się nazywam Natalia i jeśli jesteście na moim kanale po raz pierwszy, to bardzo serdecznie Was zachęcam do tego, żebyście kliknęli subskrybuj i zostali ze mną na dłużej. A dzisiaj, moi drodzy, temat, który w tym okresie przedświątecznym wraca jak bumerang i w pytaniach od Was w skrzyneczce i od moich podopiecznych, a mianowicie co zrobić, żeby nie przytyć święta, żeby w styczniu nie zaczynać od nowa całej tej swojej przygody z dietą, ze zdrowym odżywianiem, z odchudzaniem. Więc jeśli ten temat Was interesuje, to w tym filmiku zdradzę Wam takie moje sprawdzone triki, wskazówki, które ja przekazuję moim podopiecznym, rzeczy, które im zalecam w trakcie właśnie tego okresu świątecznego, więc zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. A jeśli chcielibyście od nowego roku zadbać o swoje żywienie, zadbać o swoje zdrowie, schudnąć lub przytyć, poprawić swoją sylwetkę, to zapraszam Was również na naszą stronę internetową www.gymtelligent.pl. Tam znajdziecie opcję współpracy z nami, czy to z zakresu treningu, diety, czy diety i treningu, a również ebooki, które są już gotowymi produktami, które możecie od razu wykorzystać i wdrożyć w życie. A teraz przechodzimy już bezpośrednio do tematu. Na początku chciałabym, żebyście z tego filmiku zapamiętali, że święta to nie jest tylko okres, w którym jemy. Święta nie polegają na tym, że siadamy przy stole, jemy, właśnie cała magia świąt na tym polega. Nie, święta są od tego, żebyśmy spędzili wspólnie czas z rodziną, ze znajomymi, żebyśmy cieszyli się tym, że jesteśmy zdrowi, że możemy się spotkać, że jesteśmy we wspólnym gronie, żebyśmy się po prostu cieszyli tym czasem i celebrowali tę chwilę. Jedzenie to jest tylko dodatek i jeśli tak podejdziemy do tematu od tej strony, to już na samym początku będzie nam łatwiej, bo nie będziemy się skupiać tylko i wyłącznie na tym właśnie co zjeść albo czego nie zjeść, żeby nie przytyć, tylko skupimy się na tym, żeby spędzić fajnie ten czas. I jak pokazują badania, ludzie nie tyją podczas tych 3 dni świąt, czyli podczas Wigilii pierwszego i drugiego dnia świąt, a tyją niestety poprzez to, że zaczynają swoje świętowanie świąt, ten okres przedświąteczny już na początku grudnia i tak w tym trwają aż do stycznia, zahaczając właśnie o Sylwester i Nowy Rok. Dzieje się tak głównie dlatego, ponieważ przed świętami mamy różnego rodzaju spotkania ze znajomymi, wyjeżdżam na jarmarki, gdzie pojawia się jakaś czekolada, kołacze, jakieś grzańce i tak dalej i nie liczymy po prostu tych kalorii. Pojawiają się spotkania właśnie wigilijne, czy to w pracy, czy to ze znajomymi, pojawiają się różnego rodzaju wyjazdy, to jest trochę mniej czasu właśnie na to, żeby skupić się na gotowaniu, skupić się na diecie i bardzo wiele osób traktuje właśnie grudzień jako taki czas zmarnowany, że już to jest grudzień, to już jakby należy to ten miesiąc skreślić, puścić w niepamięć. To samo dotyczy treningu i aktywności. Tak jak ludzie na co dzień są aktywni, pamiętają o tym, w szczególności na przykład w styczniu. Są w styczniu bardzo zmotywowani, chce im się, po prostu chce im się, mają jakieś tam postanowienia noworoczne, a w grudniu już dawno o tych postanowieniach noworocznych zapomnieli o tym, że aktywność jest bardzo ważna na co dzień i przez cały miesiąc grudzień tak naprawdę, bo od początku grudnia do 1-2 stycznia są i na bakier z dietą, i na bakier z treningiem, na bakier z aktywnością. I w trakcie tego okresu właśnie, w ciągu tych 3-4 tygodni potrafi się tych kilogramów nazbierać naprawdę sporo i takie osoby potem stając na wagę 2 stycznia mają plus 5 kg w stosunku do tego, ile ważyli w grudniu. Więc jeśli tego nie chcecie, to bardzo Was zachęcam do tego, żebyście grudnia nie traktowali jako miesiąca, który jest jakiś inny, wyjątkowy, w którym tych kilogramów nam nie przybędzie, jeśli nie będziemy się pilnować, bo To tak nie działa. Grudzień to jest taki miesiąc jak każdy inny, dlatego starajcie się zachować tą aktywność taką, jaką mieliście dotychczas, w miarę możliwości. Starajcie się pilnować tego, co jecie, starajcie się zadbać o to, żeby ta dieta właśnie była gęsta, odżywcza, żeby była właśnie kolorowa, bogata w warzywa, owoce, odpowiednią ilość błonnika, białko, węglowodany złożone oraz zdrowe tłuszcze. I dopiero wtedy, kiedy nadejdzie ta Wigilia, kiedy nadejdzie pierwszy i drugi dzień świąt, dopiero wtedy, jeśli macie ochotę, pozwólcie sobie nawet na wszystko. Zjedzcie wszystko to, na co macie ochotę, bo przez 3 dni świąt naprawdę, nawet jeśli popłyniecie, to nie przytyjecie za dużo. Jeśli zważycie się dzień czy 2 dni po takich świętach, to ta wyższa waga będzie po prostu spowodowana nadmierną ilością wody, która nam się zatrzyma w organizmie, nadmierną ilością właśnie treści pokarmowych, którą mamy w jelitach i większą ilością glikogenu. Nie będzie to absolutnie tkanka tłuszczowa, więc po tygodniu maksymalnie wasza waga, jeśli wróci do waszych nawyków, które mieliście dotychczas, jeśli wrócicie do odpowiedniej aktywności fizycznej, wasza waga powinna wrócić do normalności. I to jest właśnie kluczowe, żeby pozwolić sobie na takie odstępstwa od diety właśnie przez te 3 dni świąt. I potem wrócić z powrotem do planów. Zdradzę Wam teraz takie triki, które ja stosuję u siebie, które mi się bardzo fajnie sprawdzają. Nie tylko dlatego, żeby nie przytyć, tylko po prostu dlatego, żeby nie traktować jedzenia jako główny punkt spotkania z moją rodziną, jako główny punkt świąt. A więc przede wszystkim ja staram się robić tak, że w Wigilię robię taki, powiedzmy, mały post. A więc wstaję rano i jeśli jestem głodna, to jem coś, co jest jakimś źródłem białka, które po prostu da mi takie uczucie sytości, takiego pełnego żołądka. Potem, gdy nadchodzi kolacja wigilijna, jem naprawdę to, na co mam ochotę. U mnie obowiązkowo wlatują pierogi, litry barszczu i po prostu dużo, dużo, dużo sernika, bo kocham, to są takie 3 potrawy, które u mnie są must have. Cała reszta też na pewno gdzieś tam spróbuję, żeby zobaczyć, co tam inni przygotowali na święta. Natomiast te produkty zawsze, te dania zawsze, zawsze jem. I nie ograniczam się w żaden sposób, ponieważ wiem, że trochę tych kilokalorii w trakcie właśnie tego dnia zaoszczędziłam, robiąc sobie taki mały post. Jeśli Wasza kolacja wigilijna jest dość późno, to no siłą rzeczy będziecie pewnie głodni do tej kolacji, więc zjedzcie sobie coś, głównie żeby to było źródłem właśnie białka, no bo wiadomo, na tej kolacji wigilijnej, czy to pierogi, czy jakiś barszcz, czy inne rzeczy, to nie są za bardzo źródłem białka, które Was nasyci, a są bardziej źródłem węglowodanów i tłuszczów, dlatego też zachęcam Was do tego, żebyście w tej wcześniejszej części dnia zjedli właśnie coś, co da Wam uczucie właśnie sytości na dłużej. Bardzo ważne jest to, żebyśmy sobie tak, już będąc przy tym stole wigilijnym, zracjonalizowali, że ten pierwszy kawałek ciasta i 10. kawałek ciasta smakują tak samo. Więc jeśli macie ochotę zjeść 10 kawałków ciasta, to proszę bardzo, tylko pamiętajcie o tym, że ten 10. kawałek ciasta smakuje tak samo jak pierwszy, więc może warto skończyć na przykład na 5. kawałku tego samego ciasta. I kolejna zasada, którą ja się kieruję, to to, że staram się próbować rzeczy, których na co dzień nie jem. Czyli nie opycham się chlebem czy ziemniakami, a jem na przykład rybę po grecku, jem właśnie pierogi, których też na co dzień nie jem, jem barszcz czerwony i stawiam na takie produkty, których na co dzień nie jem, żeby właśnie tych tym smakiem tych produktów się nacieszyć, tych potraw się nacieszyć w zasadzie. Kolejna bardzo ważna zasada, o której wiele ludzi zapomina, siedząc przy stole wigilijnym czy stole świątecznym, że oprócz alkoholu należy pić również wodę. Bardzo często siedząc przy stole dużo osób pije tylko właśnie alkohol i innego rodzaju właśnie jakieś takie procentowe napoje, zapominając o tym, że trzeba nasz organizm też nawodnić i często mylimy uczucie właśnie głodu z uczuciem pragnienia, bo nasz organizm daje nam znać, że potrzebuje się czegoś napić, ponieważ jest odwodniony, a my to traktujemy jako takie uczucie, że jesteśmy głodni i wtedy też sięgamy po kolejny kawałek jakiegoś ciasta czy po kolejny kawałek ryby. Więc pamiętajcie również o tym, żeby pić w trakcie siedzenia przy stole wodę. Najlepiej, żeby to była woda, herbata, kawa również mogą jak najbardziej być. Odpowiednia ilość płynów, którą spożyjemy, pozwoli nam również pozbyć się takiego uczucia pełnego żołądka, pozwoli nam szybciej pozbyć się właśnie, szybciej przetrawić te wszystkie produkty, które zjedliśmy i szybciej opróżnić nasze jelita. A na pewno wtedy też, jeśli wypijecie odpowiednią ilość płynów, to nie dojdzie do zaparć spowodowanych właśnie zbyt dużą ilością jedzenia. Bardzo ważne jest to, żebyśmy, jeśli już zjedliśmy, nie siedzieli przy stole, bo często ma miejsce taka sytuacja, że siedzimy przy stole, patrzymy, że ktoś je i też siłą rzeczy sięgamy po kolejny kawałek ciasta, po kolejny kawałek ryby, mimo tego, że nie jesteśmy głodni. Więc jeśli zjedliście, jesteście najedzeni, to po prostu odejdźcie do stołu. Pomóżcie babci w kuchni, pomóżcie mamie w kuchni, posprzątajcie po kolacji, pobawcie się z dziećmi, pomóżcie gdzieś tam rozpalić na przykład w kominku i ruszcie się od tego stołu, bo wtedy też tych kilokalorii zjecie mniej, właśnie przez to, że nie sięgniecie po kolejny kawałek ciasta właśnie z nudów. I kolejna zasada, którą należy się kierować właśnie w trakcie świąt i nie tylko świąt, to żebyście jedli tylko i wyłącznie dlatego, że wy chcecie, nie dlatego, że ktoś was zmusza, czy dlatego, że ktoś was powiedzmy szantażuje, że się obrazi, że tego czegoś tam nie spróbowaliście. Nigdy nie jedzcie pod jakąś presją, pod namową innych, jeśli nie macie tak naprawdę na to ochoty. I kolejne, co możecie zrobić dla swojego organizmu, dlatego żeby po prostu tą ilość tych kilokalorii, którą spożyliście nadprogramowo, szybciej strawić, żeby poczuć się troszeczkę lżej, bo wiadomo, polska kuchnia nie należy do takich lekkich kuchni i po takim właśnie mniejszym lub większym obżarstwie świątecznym czujemy się ciężko na żołądku, jest nam źle, mamy wzdęty taki duży brzuch. Więc żeby się pozbyć tego uczucia, bardzo fajnym pomysłem będzie pójście właśnie na jakiś spacer, jeśli da radę, na przykład na sanki, na łyżwy, jeśli macie możliwość, albo jeśli jesteście w górach gdzieś, to na narty, albo po prostu wyjść, przejść się gdzieś dookoła domu, po prostu żeby nie siedzieć przy tym stole, żeby też trochę te jelita rozruszać, trochę zmusić do pracy, trochę poprawić tą perystaltykę jelit, a nie tylko siedzieć przy tym stole. A jeśli macie tylko możliwość, to jak najbardziej trening w pierwszy lub drugi dzień świąt jest jak najbardziej ok. W ten sposób fajnie spożytkujecie te nadprogramowe kalorie i poczujecie się zdecydowanie lepiej, niż gdybyście właśnie cały czas siedzieli przy stole lub oglądali telewizję. Ale to jest tak naprawdę, powiedzmy, zadanie dla chętnych, nikomu tutaj nic nie nakazuję. Po prostu jeśli macie ochotę, to trening jak najbardziej może wlecieć. I jedna z ostatnich rzeczy, bardzo, bardzo ważna, to to, żebyście absolutnie nie mieli wyrzutu sumienia, że zjedliście pierogi, że zjedliście sernik od babci, że zjedliście jakieś ciasta czy inne wigilijne potrawy. Od tego są właśnie święta. Jeśli jesteście na tym kanale już jakiś czas, to wiecie, że ja zawsze staram się Zachować i Wam też przekazać, że da radę zachować właśnie taki balans pomiędzy takim byciem fit, trzymaniem, byciem w formie, zdrowym odżywianiem, a tym, żeby mieć spokojną głowę, żeby cieszyć się życiem, żeby jeść produkty, które nam smakują, które lubimy, nie odmawiać sobie niczego od święta. I to jest właśnie klucz, żebyśmy starali się pilnować tego, co jemy, w jaki sposób się odżywiamy na co dzień, a nie od święta. Święta są raz w roku i wtedy naprawdę możemy sobie pozwolić i świat się nie zawali, jeśli zjemy 2, 3, 4 czy nawet 5 kawałków sernika, 15 pierogów czy litry barszczu czerwonego. Jeśli wrócimy po tych 3 dniach świąt do swojego planu, do swojego normalnego odżywiania, do swojej diety, do swojej aktywności, to naprawdę jeśli przez te nawet 3 dni popłyniecie tak konkretnie, to świat się nie zawali. Warto, żebyśmy mieli zdrowe relacje z jedzeniem, żebyśmy potrafili się cieszyć tym czasem spędzonym z rodziną, a nie zastanawiali się nad tym, ile kilokalorii danego dnia pochłonęliśmy, ile kilogramów więcej będzie na wadze, gdy staniemy po świętach. Także cieszcie się tym świątecznym czasem, który spędzacie z bliskimi, cieszcie się, że macie ten czas z kim spędzić, że ci ludzie są przy tym stole, że możecie pocelebrować i te chwile i cieszyć się po prostu tym czasem. I pamiętajcie, że dieta to ostatnie, czym powinniśmy się przejmować właśnie w trakcie świąt, a w naszym życiu jest miejsce na wszystko, i na zdrowe odżywianie, i na odstępstwa od diety, bardziej przetworzone produkty, wigilijne i świąteczne potrawy, bo najważniejsze to balans. I z tym Was zostawiam. Mam nadzieję, że coś z tego filmiku wyciągniecie dla siebie. Jeśli macie jakieś pytanka dotyczące właśnie diety, diety w święta albo treningu, czy jakiejśkolwiek tematyki, którą się zajmuję, zapraszam Was na mojego Instagrama, który tutaj Wam się wyświetli. Jeśli mnie jeszcze nie obserwujecie, to wbijajcie właśnie tam, a my widzimy się, pamiętajcie, co niedzielę o godzinie 10:30. Do zobaczenia, pa pa!